Koniec roku szkolnego, odbierasz świadectwo. W końcu spędzisz 2 długie miesiące na swoich zasadach, robiąc co ci się żywnie podoba. Masz już serdecznie dość tych wszystkich porażkowych wycieczek ze starym, więc jesteś pewny, że te wakacje spędzisz w domu. Postanawiasz zaprosić do siebie dwóch ulubionych kumpli. Umawiacie się na za godzinę u ciebie. Szybko lecisz na chatę, pochłaniasz mielone, szykujesz przekąski, picie i gry. Chwilę później wpadają kumple. Rozkładacie waszą ulubioną grę, polewacie każdemu coli, sypiecie orzeszki i zaczynacie rozgrywkę. Gra nazywa się Zaginione Plemię Uga Buga. Otrzymałeś ją za wzięcie udziału w konkursie Największy Szkolny Prymusek, do którego wzięcia udziału zmusił cię stary pod koniec roku. Oczywiście jako nagrodę pocieszenia. Z początku nazwa tej gry cię śmieszyła, ale po kilku rozgrywkach z kumplami mocno się wciągnęliście. Było to coś w rodzaju Chińczyka, tylko z inną planszą, przeszkodami, zagadkami i zadaniami do wykonania. Akcja gry toczyła się na bezludnej wyspie, a głównym celem było dotarcie do mety, tracąc jak najmniej członków swojej załogi, na których na każdym kroku czyhało indiańskie plemię Uga Buga. Rozgrywka jak zwykle była bardzo emocjonująca, aż do momentu, kiedy grę przerwał wam patrzący zza okna klasowy pajac Jeremiasz. Zignorujcie go. Próbujecie grać dalej, jednak nie trwało to długo.
Cześć chłopaki, mogę zagrać z wami?
Chcesz zasłonić już rolety, ale wpadasz na pewien pomysł. Dobra, właś. Sam do końca nie wierzysz, że to robisz, ale w sumie przyda się piąty gracz do urozmaicenia rozgrywki. Trzymaj, Jeremiasz, będziesz czytał zadania i liczył nam punkty.
Super!
Po chwili usprawnionej rozgrywki Jeremiasz powiedział coś niepokojącego.
Chłopaki, a wiecie, że pradawny lud Uga Buga istnieje naprawdę i porywa ludzi, żeby ich zjadać?
Kontynuowaliście spokojnie grę, dopóki twój stary wam nie przeszkodził, psując jednocześnie twoje plany o wakacjach spędzonych w domu. Synek, pakuj się! Nie teraz, tato. Wygrałem na loterii! 4 bilety do Wenecji! Jutro o 8 mamy lot! Nie! Pakujesz swój dobytek, jednocześnie porzucając nadzieję na spokojne wakacje. <laughs> PS, fajna walizka. To nie moja. Od kolegi pożyczyłem. Nastał kolejny dzień. O 6:30 budzi cię stary. Będzie fajnie, synek, zobaczysz! Mocno się stresujesz, bo jeszcze nigdy nie leciałeś samolotem, a myśl, że spędzisz w nim ponad 5 godzin, wcale cię nie pociesza. Godzina 8:05. Wraz z tatą, mamą i siostrą jesteście już na lotnisku i idziecie już do samolotu. Mocno się stresujesz. Na wszelki wypadek założyłeś nawet na siebie pieluchomajtki.
Ej, o tym nie musieliśmy mówić.
Stary informuje cię, że lecicie samolotem do Chorwacji, a stamtąd płyniecie wycieczkowcem prosto do Wenecji. Super, jeszcze tego brakowało. Jak się nie rozbijemy samolotem, to pod wodą zjedzą nas rekiny. Po starcie samolotu stwierdziłeś, że wcale nie jest tak źle. Po 2 godzinach lotu z głośników puścili jakiś komunikat.
Przepraszamy Państwa za lekkie opóźnienie lotu, ale są straszne korki. Dziękujemy za cierpliwość.
Spoko, mi się tam nigdzie nie śpieszy. Zaraz, co? W dalszej części lotu zrobiło ci się całkiem przyjemnie, więc spokojnie przespałeś do końca cały lot.
Synek, wylądowaliśmy!
Wychodzicie z samolotu, odbieracie bagaże i jedziecie taksówką na port. Wasz wycieczkowiec właśnie podpłynął do brzegu.
Myślałem, że już nic gorszego od samolotu nie może być. Nie chcę państwu psuć zabawy! Ale taki stateczek to już tu kiedyś dwa razy zatonął. Do widzenia. No to w drogę! Nie przejąłeś się zbytnio słowami taksówkarza, dopóki nie trzeba było wejść na pokład.
Zapraszam, zapraszam.
Ja wrócę kolejnym lotem do domu. Nie bój nic, synek, będzie dobrze!
No zapraszam, zapraszam.
Wchodzicie na pokład, cygan rusza. Macie miejsca na jakichś taborecikach na boku statku, gdzie widać wszystko dookoła. Płyniecie. Postanawiasz przekimać podróż, tak jak lot samolotem. Jednak fale morskie nie dają ci zasnąć. Otwierasz oczy i zauważasz, że obok ciebie nie ma nikogo. Postanawiasz to sprawdzić. Idziesz naprzód statku, widząc tam swoich starych. Coś im odwaliło i chyba za bardzo wczuli się w klimat. Trochę cię to rozśmieszyło, lecz twój śmiech szybko przerwała ogromna góra lodowa, którą ujrzałeś jakieś 200 metrów przed wami.
Kapitanie, co wstecz! Ludzie, rozbijemy się!
Uff, nie było tak źle. Nagle jeb, Titanic wszedł za mocno. Statek rozwala się na pół i idzie na dno. Widzisz, jak stary próbuje płynąć do góry, jednak jego brzuch ciągnie go na dno. Ty kretynie, mogłeś chodzić na lekcję pływania, jak stary chciał cię zapisać. Teraz nie umiesz pływać, więc się topisz. Spadasz na dno i po chwili mdlejesz. Po kilku godzinach budzisz się na jakimś lądzie. <clears throat> Budzisz się. Chwila. Co się odwaliło? W oddali zauważasz jakiś mały szałas. Postanawiasz zajrzeć do środka. Dzień dobry.
Eszkebe semeta mino la bugo sepeja, esteme sepeja.
Przepraszam, zgubiłem się. Masz tu może jakiś telefon?
Szatymi sałasito zepsusito, panumo.
Dobra, przepraszam, wyluzuj, pomogę ci. Postanawiasz naprawić wyrządzone szkody i wraz z nieznajomym budujecie szałas. Po kilku godzinach ciężkiej pracy w końcu skończyliście. Za wykonaną robotę tubylec dał ci coś do zjedzenia. Nie jestem głodny, dziękuję.
Jetito to ju!
Dobra, dobra.
Eshimi te bito longo czasito, mi samoloteko rozbito, e mimi utknito na wispito. 200 lato, 20 lato.
Chyba chcę ci zakomunikować, że rozbił się tutaj lata temu. Wiem, nie jestem głupi. Na dworze zaczęło się robić ciemno, więc położyliście się spać. Tak w ogóle to jestem Denis, a ty?
Esteme jabuga so penis?
Nie, nie penis. Denis.
Le cambo samano, ja i tatito.
Dobra, ty będziesz coś ala piętaszek.
Ala pietacek, la boga samimi.
Podoba ci się? No i gitara.
Ala pietacek.
Już lekko przysypiałeś, gdy nagle przyśniły ci się słowa Jeremiasza.
A wiecie, że pradawny lud Uga Buga istnieje naprawdę i porywa ludzi, żeby ich zjadać?
Ech!
Widzisz, że obok ciebie nie ma piętaszka. Wychylasz się z szałasu.
La kupsztalo robito, spokito!
Uff, oddychasz z ulgą. Jednak po kolejnych 15 minutach, kiedy ala piętaszek nadal nie wrócił, zacząłeś się trochę niepokoić. No idź to sprawdzić! Ale nie chce mi się. No idź! Dobra, dobra. Wychodzisz z szałasu. Nie ma go! Ale gówno zostało. Jeszcze ciepłe. Zauważasz podejrzane ślady prowadzące w jednym kierunku. O nie, a co jeśli to... Co jeśli to plemię Uga Buga? Debilu, przecież jesteś na bezludnej wyspie. A, no tak. To co robić? Co robić? Ogarnij się, musisz uratować swojego przyjaciela. Obmyśl jakiś plan. Zaraz, kim ty właściwie jesteś? Lektorem tej opowieści, a co? To to jest jakaś opowieść? Nieważne, ruszaj! Tropisz ślady jak jakiś myśliwski pies. Przepływasz jeziora. A zaraz, przecież ty nie umiesz pływać. Co? Przemierzasz dalej dżunglę i po chwili ślady urywają się w krzakach. Powoli wyglądasz przez krzaki. O nie, to naprawdę plemię Uga Buga! Nie możesz tak bezczynnie na to patrzeć, więc idziesz sobie. Jednak po chwili rusza cię sumienie. Nie no, nie mogę go tak zostawić. Przecież to mój przyjaciel. Tyle dla mnie zrobił. Nie no, nic dla mnie nie zrobił. Ale to nie zmienia faktu, że powinienem go uratować! Zostawcie mojego przyjaciela, gnoje! <laughs> Proszę. Nie mogliście mnie odwrotnie przywiązać? Może dam ci zapalniczkę, będzie szybciej. W końcu gamoniom udało się rozpalić ogień, a do buzi wetknęli wam jabłka. Powoli robi ci się tak gorąco, że czujesz, jakbyś zaraz miał zemdleć. Myślisz sobie, to nie może się tak skończyć. To wszystko jest takie porąbane, że na pewno...
Za chwilę wyskoczy mój stary i nas uratuje!
Tfu! A ty nie możesz nam pomóc? Kto? Ja? Ja nie mogę ingerować w zdarzenia. Zresztą... To koniec moich kwestii. Nara. Jesteś pewny, że to twój koniec. Jednak wtedy nagle na oceanie ujrzałeś jakieś światełko. Kurwa, jaki to ma słaby skręt! Mogłem przylecieć helikopterem. Zostawić mojego synka, skurwysyni!
Tato, ty żyjesz!
No co, na wszelki wypadek.
A gdzie mama i Natalka?
Zaraz powinni... O, już są! Nie pytajcie.
To jest mój przyjaciel, coś a la piętaszek.
Lasimi sabugo.
Synek, ja już od dawna czułem, że ty jesteś gejem, ale żeby tak przy całej rodzinie się przyznać, to trzeba mieć odwagę. Jestem z ciebie dumny.
Tato, ale ja wcale nie...
Chodźcie, zwijamy się stąd, bo pierogi nam stygną. Uga buga, hebebe.